Znajdujemy się w Urzędzie Miasta. Powodem naszej dzisiejszej wizyty jest wywiad z burmistrzem panem Andrzejem Pietrasikiem na temat budowy obwodnicy wschodniej.
Mhm.
We wrześniu uczestniczyliśmy w uroczystościach związanych z otwarciem obwodnicy wschodniej w Płońsku. Czy może pan opowiedzieć o kolejnych etapach pracy nad projektem?
A tak naprawdę nie było to otwarcie, bo to był koniec września i wykonawca, Płońska Firma Przedsiębiorstwo Robót Drogowo-Mostowych, zgłosiła nam zakończenie robót budowlanych na obwodnicy wschodniej, tak ją popularnie nazywamy. I to jest największa inwestycja drogowa, myślę, że w ostatnim pięćdziesięcioleciu w Płońsku, bo obejmuje ona dokończenie budowy wewnętrznej obwodnicy Płońska wzdłuż ulicy Księdza Jaworskiego, Kopernika, Z W M, Targowa i łączymy w ostatnie ramię właśnie nowo wybudowanym odcinkiem. To jest stary projekt, który już ma pewno pięćdziesiąt lat historii i czeka, czekał na zakończenie. I nasza najdroższa, najtrzeci pod względem wielkości program, projekt w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego na Mazowszu. Łączne koszty sięgają, przekraczają dziewiętnaście milionów złotych, osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania i budowa mostu w Płońsku. Ostatni most był wybudowany trzydzieści pięć lat temu. Ale przechodząc już dokładnie do, do pytania, to następna kolej to jest taka, że wykonawca zgłasza gotowość do odbioru, przedkłada niezbędne dokumenty, inspektor nadzoru przedkłada niezbędne dokumenty, to samo robią inspektorzy branżowi. Generalnie stwierdzają, że praca została wykonana, powinni stwierdzić, zgodnie z dokumentacją techniczną, zgodnie ze sztuką budowlaną. Są to całe tam procedury. To samo robią inspektorzy branżowi, na przykład od kanalizacji deszczowej, od ochrony środowiska, od umocnienia rzeki i, i, i rowów, które tam przebiegają, et cetera, et cetera. Po czym, czy wcześniej już burmistrz powołuje komisję odbiorową i taką komisję powołałem i wtedy, kiedy są zgromadzone wszystkie dokumenty do, związane z odbiorem obwodnicy wschodniej, komisja przystępuje do odbioru. U nas komisja a, takiego odbioru dokonała i W tej chwili są wykonywane tylko czynności związane z, dokument-, z kompletowaniem dokumentacji. Taka dokumentacja przekazywana jest w całości do Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego, który daje zgodę po sprawdzeniu zgodności ze sztuką budowlaną, z te dokumentacją techniczną, bada wszystkie opinie, dokumenty, daje zgodę na użytkowanie, czyli od tego momentu można używać drogi. My takiej zgody jeszcze nie mamy, czekamy na taką zgodę. Po drodze jest jeszcze cały szereg czynności, które trzeba wykonać, między innymi włączyć obwodnicę do ruchu, czyli wykonać albo odkryć znaki drogowe, które są już wykonane i spowodować, że system będzie, system oznakowania będzie spójny i od strony ulicy Targowej i przez dziewiętnastego stycznia, a potem przez ulicę Sienkiewicza i potem od ulicy Klonowej do ulicy Grunwaldzkiej. I tutaj no, to też jest cały proces, bo trzeba poinformować mieszkańców, trzeba, myślę, że w początkowych dniach, na przykład na ulicy Targowej dziewiętnastego stycznia postawić strażników miejskich albo poprosić policję, żeby nawet pokierowała ruchem, bo ludzie działają z nawyku, z przyzwyczajenia i wtedy łatwo bardzo o wypadek. Jest to, to, o czym Wam mówię, dziękuję za to pytanie, jest najczęściej nierozumiane przez y, mieszkańców. I powszechnie uważa się, że jeżeli już jest zakończona budowa, to można używać obiekt budowlany. Tak nie jest, tak jest z boiskiem piłkarskim, tak jest z Orlikiem, tak jest ze szkołą, z halą sportową. I inspektor, powiatowy inspektor nadzoru budowlanego może nawet miesiąc, może dłużej dokonywać odbioru, jeśli nie, jeśli stwierdzi, że jest wszystko w porządku. Może nakazać usunięcie jakichś braków, usterek czy uzupełnienia dokumentacji technicznej. Miejmy nadzieję, że w wypadku Płońska wszystko będzie dobrze i że tak szybko jak się da będą płońszczanie mogli korzystać z tej ulicy miejskiej, jaką jest obwodnica wschodnia, popularnie tak nazywana i na roboczo nazywana tak w Urzędzie Miasta. Mam nadzieję, że w tym miesiącu będziemy już jeździć po obwodnicy wschodniej.